Hej, jestem. Wow. Jakie laski. Niesamowite. Cichutko.
Kiepski był ze mnie nauczyciel, ale on był najgorszym ze wszystkich uczniów. Głupim, ograniczonym i zbyt upartym, by uczyć się podstaw. Dlatego zakon uczynił z nas zespół. Najlepszych wysłali, by uczyli się od magów obdarzonych większą cierpliwością. Ja dostałem popłuczyny po prawdziwych adeptach. No i mają za swoje. Wszyscy ci młodzi geniusze leżą teraz martwi, podobnie jak większość ich mistrzów. Zginęli w obronie szczelin. Oczywiście świat wciąż czeka zagłada. Magów bitewnych jest już zbyt niewielu. Chociaż jeśli ostatnim żywym będzie on, to przynajmniej się uśmieje.
No.
Aha! Udało mi się nawiązać kontakt z tkaczkami zakonu po drugiej stronie szczeliny. Tkaczki znają wszystkie stare księgi i liczę, że zaopatrzą mnie w magiczne gadżety.
To wychodzi nam z tego. Dobra, to jest jeden teraz, jeden korytarz, do którego musimy dojść. I tutaj, tędy? Nie, są dwa. Przecież za łatwo być nie może. Co my mamy tutaj? Weźmiemy to, to, standardowo, to, to, weźmiemy to, to. Dobra, myślę, że starczy. O! Tutaj stali, co te wszystkie pułapki oparte na na ogry. Pułapki. No dobra, tylko że w sensie, że to mi będzie z tych 3000 tam schodziło. I teraz pytanie brzmi następująco, czy
Będzie bolało!
Dobra, tutaj to postawimy. To jest po tej stronie. Ciach, ciach. Mało kasy. No dobra, miejmy nadzieję, że G. O! Jak zawsze po drugiej mańce musi wszystko. Tak, nadchodzą, bo zawsze wszystko po drugiej stronie musimy. No gdzie oni są? What the hell? Wow, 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 to jest dupy małe. No i to jest pytanie, gdzie oni wyskoczą, bo... Dobra, dajmy sobie tutaj.
Twojemu życiu lub zdrowiu.
Dajmy sobie... No stąd, dobra. No to jest chyba drugi akt już. Pierwszy akt był... Akt... No drugi. Tak mi się wydaje, że to już jest drugi akt. Tutaj damy sobie szóstkę. O kurde, co to jest? O, jakie dzikie to!
I pozamiatane!
Masakra. Dobra, co to jest? To tutaj z tego paladyn użyj to ten pułapki piętrzące. Najpierw muszę wybrać, aha. Ja bym dał tą.
Niezły wybór, herosie.
No, ja mam tylko 3000 i co? A z góry idziemy. No dobra.
Doskonale.
4. Postawmy sobie tutaj i tutaj. Tak na wszelki wypadek, gdyby coś doszło dalej.
To będzie bardzo bolało.
No to dobrze, dobrze. Dobra. Pytanie stąd idą, dobra. No to nie wiem, fajne. Mogę więcej sobie tych wyrzucić, tak, tak? Tak, dobrze mówię? Więcej, bo tańsze, tak? Czy to nie jest to? No i lajcikowo proszę. Obstawiam, że teraz tutaj pójdą, jak na złość, tak.
Będzie bolało.
O. Tun, tun, tun. Tun, tun, tun.
No, całkiem, całkiem przyjemnie się ich tutaj zabija. Całkiem przyjemnie się ich zabija. Nie powiem, że nie. Teraz będą iść z tej i z tej. Więc tutaj... Nie, tylko z góry. Teraz z dołu to samo wyleci. Czy to jest? O. Elegancko kasa. Nie, to tam na górze jest przecież. Co to jest? Patrzcie, to coś mi dobiegło. Coś mi tam dobiegło. Co to znowu tutaj dobiegło? Ja łamacz te głów jakieś dziwne. Zdychać. Zdychaj! Zdychaj. No dobra. V. No ale ciekawe, czy to...
Spal dla mnie jakiegoś orka.
To ciekawe, czy to za każdym razem będę musiał od nowa, czy to już będzie pamiętało? Jakby pamiętało, to bym się nie obraził. Fuck. No. Dobra, to sobie już poradzi jakoś. My idziemy na dół. Patrzcie, co to się dzieje tutaj. Znowu ten duży idzie, tak? Nie.
Co to tam przechodziło mnie? Nie mam pojęcia. Mniejsza o to. Nie wiem, czy to tak zadziała, jak myślę. Siódemeczka pana tutaj postawimy. Oni się mieli obracać. Się coś nie obracają chyba. Zobaczymy. Się mieli obracać, tak mi się wydaje. No. Ja. Obracają się. Kocham te takie szybkie, no. Ojej, takie... Co tam się dzieje, no? Nie mam pojęcia. Ojej. Zdychaj pan, zdychaj pan. Dobrze, dobrze. Weźmiemy kasę. Ciśniemy. Wstawimy. Możemy tym, bo oni... O, jakby chcieli, a nie umieli. Wow, wow, wow. No nie. Wow, wow, wow. Dobra, z tej strony oni są. Ja sobie pójdę na tą mańkę i wrzucę tutaj już coś.
Ty, jak on tutaj? <clears throat> Nie wiem, jak on tam. Nie mam pojęcia tego. Dobra. 4C zdobyłem. Fajnie, okej. Super, cieszę się. Pa, pa.